Siemanko dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym vlogiem. Właśnie byłam w Tarnowie, byłam robić paznokcie mojej siostry, hennę. <clears throat> W dalszym ciągu no niestety kaszlę, nie jestem zdrowa. Powiem Wam szczerze, że nie jestem zdrowa, a jakoś tak olewam to totalnie i w ten oto sposób powraca mi chyba ten kaszel, więc muszę chyba się zebrać w sobie i to wyleczyć. Byłam właśnie w Tarnowie, przyjechałam, szybko postawiłam sobie rosołek, robię rosół na takich tych nóżkach, na tych takich małych z Biedronki. Zrobię później drugie danie, to mięsko z ziemniaczkami i za godzinę będę jechać po Lenkę do szkoły. Dzisiaj ostatni dzień przed świętami, bo Lenka chciała dzisiaj na świetlicy dłużej zostać, więc dobrze, że sobie przypomniałam, więc pojadę po nią za godzinę, a przyszła do mnie przed chwileczką, słuchajcie, paczka z Donegala. Ja to odpakowałam w zasadzie, ale już Wam pokazuję, co mi przyszło. Takie ładne, piękne, różowe coś. Bateria mi zaraz padnie. Oczywiście super po prostu. I co tutaj mamy? Bardzo ładnie zapakowana szczotka. Patrzcie, jaka fajna. Dzisiaj nagram dla Was, słuchajcie, tutorial. W zasadzie, o właśnie, miałam nagrać taki osobny filmik, ale połączę to właśnie we vlogu, bo jedna z Was, Bowicka z nickiem K8, poprosiła mnie, żebym zrobiła tutorial, jak robić właśnie Francuza, tego dobierańca, więc na Lence pokażę i mamy piękną szczotkę, bardzo przyjemna. Także zobaczymy, w ogóle bardzo ładny kolor ma, taki miętowy. Także dostałam taką szczoteczkę. Tutaj w tej siateczce co jest? O, zaraz otworzymy. O, te gąbeczki. To są gąbeczki takie do nakładania podkładu. Jeszcze ich nie miałam tego typu gąbek, ale one mają bardzo fajny kształt. W ogóle na Facebooku ich był konkurs. Taki urywek właśnie tego zdjęcia, było pytanie i 4 podpowiedzi, co to jest. No i większość trafiała właśnie na gąbki. O, tutaj mam coś bardzo fajnego. Bibułki matujące do twarzy. Mi się to zawsze przydaje. Tego nie jest za dużo. To jest świetny sposób dla osób, które mają przetłuszczającą się cerę. Do torebki wrzucić i świetnie. Oj, dzwoni. Moja mama, za chwileczkę do niej oddzwonię. A tutaj, słuchajcie, mam smyczkę i będę tą smyczkę miała do moich kluczy do auta. Tra, ta, ta, ta. O, super. Kurde, bardzo mi się podoba, bo tu jest taki, patrzcie, różowa smyczka. Oczywiście tutaj jest logo Donegal, a tutaj jest taka piękna babska, totalnie babska właśnie, totalnie babski wzór. Także dziękuję firmie Donegal za te piękne upominki na święta, aż po prostu przyjemniej.
Cześć dziewczyny! Nagrywamy w... Cześć, tak. Dzisiaj będziemy nagrywać filmik, kawałek filmiku z Lenką, ponieważ nagrywam właśnie dzisiaj takiego vloga i tak jak wcześniej Wam właśnie mówiłam, pokażę na Lence, mojej pięknej modelce, tak?
Bo tak ładnie tak wyglądają teraz włosy.
Tak, pięknie teraz wyglądają. A jutro jak rozpuścimy, to będziesz miała takie piękne loczki, prawda? No, nie? O, jak pięknie. Jakie masz piękne niebieskie oczka. A co chciałaś dziewczynom tutaj pokazać? Swojego? Co chciałaś pokazać?
Pierścionek.
Pierścionek. Lenka ma piękny pierścionek, tak? Dobra, to zaraz jeszcze coś najwyżej pokażemy. A dzisiaj właśnie na takie małe życzenie mojej jednej widzki pokażę Wam, jak się zaplata Francuzy, czyli tak zwane dobierańce. Ja oczywiście dużo lepiej mi wychodzą te Francuzy, jak są gęstsze i dłuższe włosy. Natomiast <clears throat> Lenka ostatnio miała właśnie takie Francuzy zrobione i jak rano jej rozpuściłam włosy, to miała takie piękne loczki, prawda? Więc dobra, dziewczyny, pokażę Wam dzisiaj... No ale to nie możesz tak. Piękna jesteś. Nagrasz za chwilę zaraz filmik, tak? Dobra, dobra, to ja Wam teraz pokażę, jak tylko na tej jednej połowie, jak o co chodzi właśnie z tym dobierańcem. Także ja się tutaj podniosę, Lęcie musimy odwrócić boczkiem, o tak.
Ja to zagram.
Ty sobie graj, ok? A mama tutaj pokaże. Ściszysz, nie? Ok, przedzielę najpierw włoski na pół, żeby rozdzielić właśnie te warkoczyki. Zaraz Wam tutaj wszystko dokładnie pokażę. Jedną stronę zwiążę sobie tutaj, żeby mi nie przeszkadzała, a drugą będziemy już zaplatać. Dużo lepiej w ogóle dziewczynki dobierańce i ogólnie jakieś takie warkocze robi się na takich nieświeżych już włosach. Tutaj Lenka w zasadzie ma już, wczoraj myłam jej głowę, więc ona ma te włoski takie bardzo delikatne, bardzo lejące się, więc dobra, pokażemy Wam, jak właśnie o co chodzi z tym dobierańcem. Jeżeli umiecie robić warkocza, to dobierańca Francuza tak zwanego też będziecie na pewno umiały zrobić. Przybliżę sobie troszeczkę tu o kamerkę, tak. Na samym początku, odwrócę najpierw tak Lenkę, tak. Na samym początku biorę sobie tutaj taki maleńki kawałek włosków. Wszystko dobrze widać.
Witam.
Troszkę światło takie dziwne. Dobra. Słuchajcie, kochane, na samym początku Na samym początku biorę takie małe pasmo włosów i wyznaczam, rozdzielam właśnie trzy takie cieniutkie pasemka, takie jakbyście robiły warkocza. Pierwsze dwa ruchy robicie tak, jak robicie zwykłego warkocza, czyli pleciemy warkoczyka na zmianę. Mam nadzieję, że warkocza umiesz robić. I teraz, jak już zaplatamy drugi raz, tutaj możecie zobaczyć, zaplotłam właśnie to pasmo, to do tego pasma dobieram takie maleńkie pasemko tutaj właśnie puszczonych włosów. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, słuchajcie dziewczyny, ale dobra, przybliżę tu na momencik troszeczkę, żebyście widziały, ale chyba kolor mi troszeczkę zostanie zjedzony, więc okej, teraz jak mam tutaj to pasmo takie luzem od warkocza, przekładam na bok i wtedy do tego pasma dobieram też właśnie tutaj włosy, słuchajcie, kochane, to jest bardzo prosto zrobić. I w dalszym ciągu, aha, dobra. I w dalszym ciągu mam tutaj otworzony właśnie taki warkoczyk. Teraz biorę pasmo z warkocza i dobieram takie cieniutkie pasemko włosów tych spuszczonych, takich luzem. I w ten oto sposób tworzy się coś takiego. Tu mam pasemko od warkoczyka, zaplatam na bok i dobieram do tego pasemka włosy puszczone właśnie luzem, więc to jest bardzo prosto. Pamiętajcie, żeby to dobrze tak docisnąć, żeby nie było takiego luzu. I w ten oto sposób dalej mam pasemko warkocza i do tego pasemka dobieram delikatnie puszczone włosy. I cały czas mam, słuchajcie, trzy pasemka włosów. I dalej mamy tutaj pasemko, przekładam na bok i dobieram z boczku właśnie luźne pasemko włosów. I bardzo prosto w dalszym ciągu robimy to samo. Dobieram luzem puszczone włosy w ten oto sposób, pamiętając, żeby to zawsze dociskać, żeby właśnie to wszystko było tu ładnie ściśnięte i wtedy efekt na samym końcu jest bardzo ładny. I dalej dobieram troszeczkę włosków. Jak macie gęste włosy, to możecie tych włosów troszkę więcej dobierać. Lenka ma bardzo delikatne włoski, więc ja jej tutaj dobieram takie maleńkie pasemka, żeby ładnie to wyglądało. Nie, Lenuś?
Mhm.
I możecie zobaczyć, tu mamy pasemko.
A już mnie nie boli.
Nie boli? No i super. Pewnie, że nie boli.
Tylko trochę.
I tu dobieram troszeczkę, tu się coś pokiklało. Przepraszam, że pociągłam.
Nic się nie stało.
I to samo robię dalej. Także podstawą jest opanowanie robienia warkocza. Jeśli umiesz robić warkocza, to widzisz, tutaj masz zwykłego tak warkocza właśnie. I teraz biorę jedno pasemko i dobieram.
Oczywiście może być, ja jak sobie robię, to nie zawsze tak ładnie, pięknie, równo wychodzi, ale ja lubię taki właśnie, popatrzcie, i tak oto właśnie to wygląda. Tutaj jak już tu by pasowało właśnie, żeby nie ma Lenka aż tyle włosów, więc zamiast już stąd dobierać, wezmę sobie troszeczkę po prostu od spodu, żeby ładnie to wyglądało właśnie, żeby to zagęścić, także powoli kończę już jedną stronę i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Także bardzo prosto jest zrobić, słuchajcie, dziewczyny, Francuza. Jeżeli umiecie robić warkocza, to bez problemu zrobicie właśnie tego dobierańca Francuza, jak to tam różnie się nazywa. Teraz w ogóle <clears throat> jest taki szał na tego typu warkocze. Widzę, że naprawdę bardzo duża ilość blogerek, vlogerek właśnie robi sobie takie warkoczyki i to bardzo fajnie wygląda. Mi się ogólnie to bardzo podoba. Oczywiście koniec tutaj nie zawsze wyjdzie taki ładny, bo jeżeli, tak jak mówię, macie takie słabe, bardzo delikatne i mało objętościowe włoski, to tak to właśnie wygląda. Więc zaplatam już warkoczyka, biorę gumeczkę różową. Może być różowa, Lenuś?
Lubię.
Lubisz. Okej. I tak to wygląda. Popatrzcie, jak pięknie wyglądasz. Widzicie? I tak to właśnie wygląda. Bardzo prosto.
Jeden kucyk jedny, jeden kucyk.
No nie, no drugie zrobimy zaraz poza kamerą, bo popatrz, jak wyglądasz. Tu kucyk, a tu warkocz. <laughs> Dobra, zrobię poza kamerą i za chwileczkę do Was wrócę. Nagrywa się.
Tak.
Dobra.
Cała bateria.
No. Także tak wygląda ten dobieraniec, takie dwa warkoczyki. Tu odwrócę Lenkę, tak. O, widzicie, wyszło coś takiego. Jak chcecie, żeby taki właśnie ładny dobieraniec wyszedł, taki ładny Francuz, to dobierajcie tutaj z boku właśnie te włosy w takich bardzo maleńkich pasemkach i taki właśnie efekt wygląda. Ale przychodzę do Was z zakończeniem tego masakrycznie krótkiego vloga. Będzie to raczej taki vlog właśnie, taki pogadankowy, teraz troszeczkę takiego mojego monologu do Was, ponieważ zabrałam się właśnie dzisiaj za nagrywanie tego vloga po przyjeździe do domu. I później tak szybko wszystko zleciało. Troszkę się zdrzemnęłam po południu, więc zdążyłam tylko nagrać właśnie Wam ten urywek taki, jak robić tego dobierańca, a w tym momencie Zabiorę się za co? Chcę sobie troszeczkę moją toaletkę tu ogarnąć, troszeczkę poukładać, posegregować, pochować, żeby to ładnie właśnie wszystko na święta wyglądało, bo no niestety jest tego dużo. W szufladzie mam naprawdę masę tych kosmetyków. Ja już Wam pokażę. W ogóle słuchajcie, mam tutaj takie tło czarne, właśnie takie typowe tło fotograficzne. Przed chwileczką to przybyliśmy do ściany, z tego względu, że chcę tutaj na tym tle właśnie nagrywać filmiki makijażowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, jak będzie z odbiorem właśnie. Ponieważ no, w lecie będziemy malować cały ten pokój, więc nie jest jeszcze tak strasznie szkoda, ale widzę, że na tle białym jestem bardzo przejaskrawiona i tu jest troszeczkę lepiej. W sumie mogłam tutaj w tą stronę więcej tego czarnego płótna dać, bo możecie zobaczyć, że ja przeważnie nagrywam dla Was tak, mam właśnie kamerę ustawioną tak lekko na skos, a w tym momencie muszę się strasznie przysunąć właśnie do biurka, do toaletki, ale myślałam, żeby właśnie na takim tle nagrywać filmiki. Jeżeli chodzi właśnie o takie te typowo makijażowe, ustawię sobie po prostu kamerę prosto przed obiektywem. Tutaj za mną jest lampa, oczywiście doświetlam się już, żeby jeszcze jakoś taka była lepsza jakość. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że na tym czarnym tle nawet spoko będzie, nawet dobrze będzie widać właśnie te wszystkie kolorki i tak dalej, więc zobaczymy. Na tą chwilę właśnie popatrzcie, moja toaletka wygląda tak. Jest totalny bajzel. Słuchajcie, ja mam naprawdę dużo tych wszystkich rzeczy, a naprawdę bardzo mało miejsca, jeśli to tak można powiedzieć. <clears throat> Tutaj właśnie stoją moje pędzelki, te są brudne do prania, tu mam taki koszyczek, ale myślę, że po prostu nagram może w jakimś nawet niedługim czasie lekką organizację tej toaletki, bo możecie zobaczyć, że jest totalny bajzel. A dzisiaj kupiłam sobie, słuchajcie, w Tesco hiacynt, wsadziłam go tutaj właśnie do takiej ładnej białej doniczki, bo no niestety w tym miejscu na toaletce jeszcze te kwiatki jakoś w miarę się trzymają. Tutaj możecie zobaczyć szybki rzut na spód. Tutaj mam jakieś lekkie zapasy, tu jest moja lampa do hybryd, a tutaj mam taki mały regał właśnie kupiony pod tą toaletkę, żeby coś tutaj wrzucić i tutaj są poupychane trochę w sumie te rzeczy, a tu stoi ta moja skrzynka jak jeżdżę do klienta. Szuflada, możecie zobaczyć, to jest wysunięcie takie do samego maksa i no jest tutaj masa tego, wszystko jest wszędzie po brzegi wypełnione, więc chciałabym to ładnie zorganizować wszystko, więc no troszeczkę tego tu jest, no ale nic na to nie poradzę, no. Także tak to u mnie wygląda. Tutaj jest moja mała taka tacka z moimi zapachami, więc możecie zobaczyć, jak to właśnie wygląda.
I tak, i jutro już jest dzień taki wolny, Lenka już do szkoły nie idzie. Może tak potrzymam jednak. Lenka właśnie do szkoły nie idzie. Już ma wolne, więc będziemy jakoś wszystko czas sobie organizować. Jeżeli chodzi o takie przedświąteczne sprzątanie, to muszę Wam powiedzieć, że ja w zasadzie na bieżąco sprzątam i nie sprzątam tak, żeby wiecie, o święta są, to kurde, generalne porządki trzeba porobić. Ja systematycznie sprzątam, myję szafy, myję nawet kurze na szafach u góry, przynajmniej raz na 2 tygodnie, jeżeli chodzi o górne szafy. Także nie mam jakiegoś dużego sprzątania. Nie wiem, jak u Was jest na święta. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, jak wyglądają Wasze przygotowania do świąt wielkanocnych. Natomiast ja dzisiaj właśnie rozmawiałam z mężem, że my dużo nie będziemy robić. To, co ja na pewno zrobię, to troszeczkę sałatki jarzynowej tradycyjnie, moją ulubioną sałatkę z tuńczykiem i ryżem, którą uwielbiam i którą bym non stop jadła. <coughs> Nie będziemy też robić galaretki, bo miałam smaka na galaretkę i myślałam, żeby zrobić właśnie taką drobiowo-wieprzową galaretkę. Natomiast kupimy w Biedronce, są takie, wiecie, te zwykłe galaretki, takie małe, ze dwie kupić, tak żeby coś przegryźć. Na pewno będę robiła jajka faszerowane, bo u mnie to jest tradycja i u mnie w domu rodzinnym zawsze były jajka faszerowane na święta, więc będę robić. I co jeszcze będę robić? I babeczki z Lenką. Oczywiście będę babeczki robić. Nie robię żadnych placków, słuchajcie, mąż przyniesie z pracy jakąś babkę, może jakiegoś makowca i tyle. Nic za specjalnie nie będę robić, bo i tak tego się nie je, bo wiem właśnie <clears throat> jak na Boże Narodzenie czasami robiłam chociażby nawet jeden taki mały placek, to to się kurde wywalało, tego się nie jadło, więc nie ma szału, nie głupiejmy. Jak będę miała smaka na jakiegoś placka, to nawet po świętach sobie mogę zrobić. To wcale nie jest powiedziane, że święta są i wiecie, i musi być wszystko to, co wypada. <clears throat> Więc to będzie niesamowicie krótki vlog taki do Was. Będę za chwileczkę to montować, bo tak jak mówię, o Jezus, bo tak jak mówię, no obiecałam właśnie Wicce, że na jutro będzie pokazane, jak wygląda właśnie ten warkocz dobierany, ten Francuz, jak ja to mówię, więc muszę to zmontować i po prostu wrzucić na kanał. Kurde, nie wiem, jak to będzie z tym kolorem pod te filmy. No nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, dajcie mi znać, czy coś może lepszy jest kolor, ale w ogóle mam bardzo fajne włosy, muszę Wam powiedzieć, że poszłam wczoraj z takimi lekko wilgotnymi włosami do spania i bardzo mi się podobają takie troszkę jest ich więcej. I w ogóle muszę sobie kupić Spray ten teksturyzujący włosy z Batiste. Nie wiem, czy on jest gdzieś, nie wiem, czy jest w Rossmannie, nie wiem, muszę popatrzeć w ogóle, żeby właśnie go kupić, żeby coś dodać z tym włosom. Więc tak by to wyglądało. Kochana, ja się z Wami dzisiaj pożegnam, tak jak mówię, wybaczcie ten krótki vlog, ale zawsze to jakiś filmik. A słuchajcie, w ogóle zorientowałam się, że nie mam nic w zapasie, żeby Wam właśnie jutro wrzucić, więc to zmontuję i wrzucę dla Was na jutro filmik. A jutro jeszcze muszę jechać na pocztę, wysłać kartki na święta do kilku takich osób, do mojej siostry w tym też i wysłać Karolinie paczkę. Chciałabym, myślę, że jak jutro wyślę, to już na pewno na piątek będzie, więc fajnie. I co? I tyle, kochane. Żegnam się z Wami. Dajcie znać w komentarzu, jak się przygotowujecie na święta. I w ogóle miałam, słuchajcie, tą sesję. O tej sesji Wam myślę, że powiem innym razem, jak już będziecie mogły zobaczyć jakieś takie efekty. Natomiast myślę, że takiej sesji po mnie się nikt nie spodziewał, więc dobra. Kochane, żegnam się z Wami, bo już głupoty gadam, a w sumie nie chcę na chama nic gadać, bo nie mam za bardzo konkretnie nic teraz do opowiadania, więc zabiorę się za małe porządki tutaj w tej toaletce i dobra, do usłyszenia w następnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki, pa!